Siema, ja jestem Monika, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiejszy odcinek to moja rutyna, kiedy jestem chora. No właśnie, niestety zachorowałam, ale to tak w sumie ja co roku od razu praktycznie po rozpoczęciu szkoły jestem chora. Wiecie, ogólnie ten okres wrzesień, październik to jest dla mnie najgorszy, bo po prostu strasznie choruję. I jeszcze na samym początku zapraszam Was na mojego Instagrama oraz TikToka, na którym nazywam się Monia_Olech. Na początku w ogóle zaczęła się ta cała choroba od bólu gardła. Tak mnie bolało gardło, że po prostu mówić nie mogłam. I wiecie, o co chodzi, cały czas normalnie piłam i nawet jak piłam wodę, to mnie ono strasznie bolało, więc to była jakaś masakra, ale bolało ono mnie, nie wiem, 2 dni, 3 dni, więc tak szczerze to nie za długo. No i poszłam wtedy z mamą do lekarza i okazało się, że mam jakieś tam lekkie zapalenie gardła, coś takiego. No, więc brałam sobie jakieś tam pigułki, leki i tak dalej i spoko, obecnie już mi w ogóle gardło nie boli, tylko z rana, bo wiecie, ogólnie z rana mi często gardło boli tak po prostu jakoś po nocy. Nie wiem czemu, no ale tak już mam często, więc to nic nowego. Teraz mam katar, jak możecie usłyszeć, mówię trochę przez nos i mam straszny kaszel, mam taki, wiecie, odrywający się kaszel, mega nie lubię takiego mieć, więc no, nie za fajnie, ale jakoś wytrzymuję. Znaczy wiecie, to też nie jest jakaś taka mega, tak jakby duża choroba, nie wiem jak to powiedzieć, po prostu chodzi mi o to, że to nie jest taka choroba, że muszę cały dzień leżeć w łóżku, tylko na przykład dzisiaj jest niedziela, żebyście tak wiecie, ogarniali trochę taką sprawę, że no wiecie, chcę was tak naprowadzić, a w piątek na przykład normalnie byłam w szkole, bo tak naprawdę to mi nic nie jest, tylko to, że teraz tak w sumie ten kaszel i ten katar, nie dobra, sorry, w piątek nie byłam w szkole, w czwartek byłam w szkole. Tak w sumie ten katar i kaszel to mi się właśnie tak zaczął w piątek, no i mam go do dzisiaj. Biorę ciągle leki, ale no czy pomaga? No nie wiem, ból gardła mi na pewno przeszedł, ale teraz właśnie jeszcze ten katar i kaszel, to po prostu jest jakaś masakra. Ale ja tak mam często, że jak jestem chora, to później ten kaszel to mi się ciągnie jeszcze przez 2 tygodnie. Jutro mamy poniedziałek i tak szczerze nie wiem, czy pójdę do szkoły, ale no trudno mi to powiedzieć, ale chciałabym pójść do szkoły, bo mam sprawdzian z matematyki i właśnie później chciałabym go po prostu sobie napisać w terminie, a nie, że później gdzieś po terminach latać za panią i wiecie, to jest, no dla mnie to jest mega upierdliwe, takie pisanie jakichś sprawdzianów kartkówek po terminie. Właśnie, no i mam jeszcze ten sprawdzian z matematyki. Czekajcie, o dobra, tutaj sobie rozpisałam, jakie jeszcze mam sprawdziany. Mam kartkówkę z geografii, mam sprawdzian z chemii, mam sprawdzian z fizyki, z angielskiego i z biologii. No i z matematyki jutro. Z angielskiego i z biologii mam dopiero w przyszłym tygodniu, więc to spokojnie. Jeszcze teraz się nie muszę tak naprawdę na niego uczyć, bo jeszcze mam tydzień równo od dzisiaj. Ale tak szczerze tej nauki Trochę mam, więc po prostu ja jak jestem chora, jak nie idę do szkoły, to tak naprawdę dużą ilość czasu zajmuje mi przepisywanie lekcji, właśnie nauka, nadrobienie tego materiału, bo jeszcze teraz w 8 klasie tego materiału jest sporo, więc naprawdę jest takie dosyć uciążliwe niechodzenie do szkoły. No później jest po prostu w domu tyle tego wszystkiego i później właśnie też tak jak mówiłam, te zaliczanie tych wszystkich zaległych sprawdzianów, kartkówek, no słabo. Dobra, no ale ten film, no to jest rutyna, więc trochę może Wam powiem o tej mojej rutynie. Więc jak jestem chora, to oczywiście wstaję sobie później, a nie o godzinie, o której bym wstawała, gdybym szła do szkoły, czyli po 6:20 około. Tylko wstaję sobie, no gdzieś koło 10, więc wiecie, to jest te 4 godziny różnicy. Dla mnie to jest dużo, no wiecie, 4 godziny pospać, to serio jest sporo. Później jem sobie śniadanie, najczęściej jem sobie taką owsiankę, znaczy to nie jest taka, wiecie, taka owsianka jakby no na mleku, z mlekiem, no to nie jest taka jakby, że gotuje się tą owsiankę, tylko ja jem sobie taką, że biorę sobie jogurt naturalny do miski i do tego sobie dodaję różne granole, musli, jakieś owoce, na przykład winogrona albo jakiś banan, no nie wiem, ja po prostu uwielbiam to jeść i to mi się nigdy nie nudzi. Znaczy dobra, miałam taki okres, gdzie nie jadłam tych owsianek moich mega długo, serio, z pół miesiąca mi się wydaje, po prostu, bo wcześniej jadłam przez pół miesiąca codziennie i po prostu mi się to znudziło, ale nie wiem, dla mnie to jest mega dobre, mega dobre jedzonko. O i właśnie i sobie jeszcze do tego dodaję nasiona chia, tak trochę. I dla mnie to jest mega dobre jedzenie i szybko to się robi i jest bardzo smaczne. Moja poranna rutyna w czasie choroby i moja wieczorna rutyna w czasie choroby, no to tak w sumie trochę się różnią, bo ja ogólnie z rana, jak jestem chora, to jakoś taki mam trochę chyba więcej energii niż wieczorem, bo wieczorem to jest jakaś masakra. Ja bym po prostu o 18 już położyła się spać, ale tak naprawdę wtedy bym nie usnęła, tylko bym po prostu leżała w łóżku, więc nigdy tak nie robię. Jakby co, to jakieś krótkie drzemki. Na śniadanie sobie tutaj wchodzę na górę, oglądam sobie coś i tak dalej, albo uczę się, tak jak teraz, patrzcie, nawet tutaj mam moją naukę już rozstawioną. Tutaj mam kalendarz, czego się uczyć każdego dnia. No i po śniadaniu, jak już zjem, jak już tutaj się pouczę i tak dalej, to idę na dół do kuchni i tutaj tak w sumie robię sobie taką kawę mrożoną, tylko teraz jak jestem chora, to ona nie jest mrożona, tylko to jest po prostu taka kawa mrożona, tylko bez kostek lodu. Wiecie, o co mi chodzi, no bo właśnie jak byłam u lekarza, no to pani mówi, że żeby nie pić gazowanych napojów, no i nie pić zimnych napojów. No to w sumie na logikę, no bo wiecie, jak się jest chorym, no to jeszcze nie można sobie tego gardła bardziej podrażniać. Dlatego teraz idziemy sobie zrobić tą kawkę.
A później jeszcze i tak będę piła jakieś herbatki, herbatki owocowe. O, bardzo ja sobie lubię pić właśnie herbaty owocowe. W ogóle jak jestem chora, to mega dużo piję. Czasem wypijam takie 2-litrowe butelki, plus jeszcze 5 różnych herbatek, więc serio to jest bardzo dużo. I to jest najczęściej, jak mi boli gardło, bo wtedy jak piję, to jakoś tak nie czuję bardzo tego gardła. Więc dobra, nie przedłużam, idę na dół zrobić sobie tą kawę. I właśnie może Wam w ogóle pokażę, jak ją sobie robię i no. I wtedy będziecie mogli napisać w komentarzach, czy macie jakieś fajne takie tipy, co mogłabym sobie zmienić albo co bym mogła sobie dodać, żeby ta kawa była smaczniejsza. Dobra, lecimy. Dobra, kochani, jestem już w kuchni. Nie mogłam znaleźć dobrego miejsca, gdzie bym sobie właśnie mogła postawić telefon, bo no jakoś tak tutaj, nie wiem, czy ten kadr Wam odpowiada, ale dobra, już zostawmy tak. I w ogóle <laughs> też nie widziałam na wysokość, bo patrzcie, ja jak stoję, to byście mnie widzieli tak, więc stoję o tak sobie na takich ugiętych nogach. Ale dobra, nieważne. Chciałam, żeby było widać też stół, ale to nie jest możliwe, chyba żebym tak mega z góry nagrywała, ale nie mam takiego sprzętu tutaj. Dobra, nieważne. Mam nadzieję, że taki kadr Wam odpowiada i będę Wam tutaj po prostu pokazywać wszystko, co robię. Więc dobra, teraz sobie nastawiam wodę, żeby sobie zrobić kawę. O, mogliście, o matko, jaki głos. Mogliście teraz usłyszeć, jak właśnie kaszlę. I dobra, woda mi się już gotuje. Teraz biorę mleko i dobra, zobaczycie tak w sumie. Wezmę to wszystko i Wam pokażę. Dobra, kochani, mamy dwie szklanki. Tutaj taką jedną i ona jest w ogóle z takim mlekiem. Znaczy, ta szklanka jest ogólnie tak, ona jest ogólnie chyba taka do mleka, ale ja do niej sobie nalewam kawę. Jakby tutaj będę miała kawę, co nie? Tutaj. A w tej szklance nalewamy sobie do tej szklanki mleko. Ja mam takie mleko, to jest akurat migdałowe. No i to jest w ogóle chyba moje ulubione, bo szczerze owsianego nie lubię. Jakoś mi po prostu nie smakuje. Waniliowe jeszcze jest spoko tak w sumie, ale migdałowe chyba i tak jest najlepsze. Mleka wlewam tyle. Wiem, niedużo, bo zaraz sobie go będziemy spieniać. Tutaj już sobie nasypałam kawę. Dobra, nie będę tak robić, bo zaraz ona mi się wysypie i będę jeszcze musiała sprzątać. I mamy tutaj mleko i mamy taki spieniacz. Ja ten spieniacz mam z Temu, jak oglądaliście haul właśnie z Temu, to tam sobie, to wiecie o tym. I ogólnie ten spieniacz szczerze jest mega fajny i nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. No, znaczy mega fajny, po prostu spienia mleko, no nie? I tak, ja go sobie trzymam tak jakby na samym dole tej szklanki, co nie? Na samym dole tego mleka i po prostu tak sobie trzymam. Bo ja mam coś takiego, że jakby jak go biorę do góry i ja w ogóle nim ruszam, to albo to mleko mi się nie spienia, albo mam pianę o tako, wiecie o co chodzi, o tutaj, gdzie mam palca, nie wiem, jak wam inaczej pokazać. Od tego tutaj, tutaj. Mam po prostu tyle piany, więc już sobie wytestowałam te wszystkie sposoby i wydaje mi się, że takie po prostu trzymanie tego jest najlepsze.
Dobra, i tak włączamy sobie. I jak widzicie, tak to teraz wygląda. I teraz czekam, aż mi się woda zagotuje, żeby sobie tą kawę tutaj wlać. Dobra, woda mi się już zagotowała. Już sobie tutaj wlałam wodę do tej kawy. I czekajcie. Ach, nie, nie pokażę wam tego, bo to mi się rozleje. O matko, jaka para leci. Dobra. I ogólnie zalewam, tak szczerze, zależy mega, bo jak widzę, że mi zostało dużo miejsca, to po prostu tutaj daję dużo wody. Jak widzę, że mi zostało mało miejsca, to daję mało wody. Więc to po prostu zależy, wiecie o co chodzi, nie powiem wam, bo czasem dosłownie daję o tyle tej wody, a czasem daję o tyle. Będziemy sobie... Ugh. Ogólnie szczerze ja nie lubię strasznie smaku kawy, ale taka kawo mleko, <laughs> kawa z mlekiem jest moim zdaniem mega dobra. I tak, patrzcie, ja mam tutaj ten lejek, dlatego, że ja chcę sobie to tak ładnie wlewać. I jak... Uuu, dobra, może wyjdzie. I ogólnie jak mi jeszcze miejsce zostaje, a jakie gorące, jak mi jeszcze miejsce zostaje, to sobie wlewam mleko. Uuu, patrzcie. Dobra. Teraz to nie wyszło tak mega ładnie, jak często mi wychodzi, ale dobra. Idę jeszcze po mleko, bo patrzcie, jeszcze mam tutaj trochę miejsca, więc doleję jeszcze mleka. Dobra, mam nadzieję, że teraz będzie ładny efekt, jak to doleję. Czekajcie, ja wam tutaj przybliżę. Uuu. No ładny, no ładny. Dobra, mam nadzieję, że kawa będzie dobra, bo ogólnie robiłam wszystko tak samo jak ostatnim razem, jak sobie właśnie robiłam. I ona była mega dobra, szczerze, mega mi smakowała, więc miejmy nadzieję, że ta też będzie mi mega smakować. Prawie ją wylałam, <laughs> bo tak ostatnio zrobiłam taką. Dobra, więc robimy testing. Dobra, kochani, jesteśmy w kolejnym miejscu, czyli w salonie. I tak, będziemy sobie testować. Uwaga, uwaga. Patrzcie w ogóle, jak ona ciemno wyszła. Nigdy mi taka nie wychodzi. Mega dobra. Szczerze, nawet nie wiem, czy nie lepsza, jak ostatnio sobie robiłam. Przepyszna. Ale dobra, kochani, ja już tutaj nie będę do Was gadać, bo muszę się uczyć, bo serio mam, tak jak Wam wcześniej czytałam, mam mega dużo tej nauki. Nie wiem, czy sobie to po prostu nie przyniosę tutaj na dół, bo po prostu jak jestem w pokoju, to mnie wszystko rozprasza. A tutaj może mnie będzie wszystko mniej rozpraszało, więc dobra, idę sobie po książki i po wszystko, co mi jest potrzebne do nauki i za sekundkę się widzimy. Już jestem. Mam wszystkie książki, tak naprawdę nie jest ich za dużo, ale dobra, mam matematykę i mam tutaj zeszyt, w którym rozpisuję sobie matematykę. I patrzcie, tutaj sobie naklejam emotkę, bo mi wszystko dobrze szło. Więc dobra, to musimy sobie porobić przykłady z matematyki. Mam geografię i z geografii muszę sobie zrobić trochę notatek, dlatego... Ojejku, jaki brudny. Wstyd. I <laughs> dlatego przyniosłam sobie też tablet. Więc mi się wydaje, że na początku zrobię sobie trochę notatek z geografii i sobie wypiję moją kawkę.
Ej, ale mega nieestetycznie wygląda. Dobra, trudno. Ważne, że dobrze smakuje. Więc porobię sobie teraz notatki z geografii. Siemka kochani, witam się z Wami już troszeczkę wieczorem. Jak możecie zobaczyć po moim turbanie na włosach. Bo przed sekundą się właśnie umyłam, wykąpałam się, umyłam sobie włosy, bo ja tak szczerze, jak jestem chora, to mega nie lubię czegoś takiego, jak po prostu czuję się taka, nie że brudna, bo to jest złe określenie, ale taka po prostu, wiecie, taka w chorobie, a jak się jest w chorobie, to człowiek jest jakiś taki, no nie wiem jak to określić, ale mam nadzieję, że mi wiecie, o co chodzi. Taki po prostu, no taki nic nie robi cały dzień i tak dalej. Więc ja po prostu jak jestem chora, na przykład w ciągu dnia, to ja sobie myję, nie wiem, 3 razy dziennie przynajmniej buzię. Jakby ja mam coś takiego, że idę do łazienki i ja biorę taką, wiecie, piankę do mycia buzi i ja po prostu myję, nie wiem, to jest po prostu jakaś moja schiza i nie wiem, dlaczego ja tak robię, szczerze. Po prostu jakoś tak muszę się, wiecie, muszę się czuć taka clean, jak jestem chora. Chociaż się muszę czuć pod tym względem takim, wiecie, że jestem wykąpana i tak dalej, bo pod wszystkimi innymi się nie czuję clean, no bo jestem chora. A wiecie jak się człowiek czuje, jak jest chory. Więc tak w sumie w ciągu dnia praktycznie nic wam nie nagrywałam, już po tym jak pokazywałam wam, że robię notatki z geografii, bo tak naprawdę ja nic nie robiłam ciekawego, tylko cały dzień robiłam wszystko i nic. Wiecie, uczyłam się, coś tam chodziłam po domu, każdego męczyłam, takim, wiecie, po prostu z tego, że mi się nudzi, to chodziłam do każdego i zarażałam wszystkich tą moją nudnością. <laughs> Teraz jest dosyć wcześnie, bo właśnie się umyłam wcześniej, bo po prostu jestem zmęczona i tak zaraz idę spać, ale dlatego, że jest dosyć wcześnie, to ja będę sobie czytać lekturę. Teraz będziemy przerabiać balladynę. Chciałabym przeczytać którąś z tych książek, ale po prostu teraz mam tyle nauki, że nie mam czasu na te książki. Ale tak naprawdę w ogóle teraz nie mam jakiegoś takiego vibe'u na czytanie, ale to bardzo dobrze, szczerze, ja się mega z tego cieszę, bo po prostu, wiecie, jakbym czytała, to ja czytam, czytam i ja nie mogę przestać, więc jak dla mnie to jest mega dobre. Dzisiaj sobie też oczywiście piłam cieplutką herbatkę. Teraz już piję sobie niecieplutką wodę z cytrynką, żeby sobie dostarczyć witaminek. I ja właśnie, jak jestem chora, to bardzo sobie lubię pić taką wodę z cytrynką albo rano jak wstaję, to sobie naszykować, wiecie, wieczorem, żebym od razu rano jak wstała, to sobie się napiła takiej pysznej wody z cytrynką. I taka dawka witaminek na początek dnia. Już tutaj w sumie już mało mi zostało tej wody, jak mogliście usłyszeć po moim tym siorbaniu, po prostu już tutaj tego jest mało.
Więc zaraz sobie idę zrobić kolejną porcyjkę. Ja idę czytać lekturę, biorę leki, no bo oczywiście wiecie, jestem chora, co nie, no to trzeba się jakoś leczyć, nie można tak tego zostawić. Więc idę czytać lekturę, później wezmę leki, a później położę się spać. I ja w ogóle jak jestem chora, to często nie mogę zasnąć. Jest albo tak, ja nie mogę zasnąć, bo po prostu na przykład mam zatkany nos, albo boli mnie gardło, albo jest druga opcja, że położę się i w ciągu 5 sekund, dobra, nie sekund, w ciągu 5 minut ja już po prostu śpię. Więc mam nadzieję, że dzisiaj będzie ta druga opcja, że szybko zasnę i trzymajcie za to kciuki. No to co, kochani, będziemy się już żegnać. Wy oczywiście wbijajcie na mojego Instagrama oraz TikToka, na którym nazywam się Monia_Olech. Klikajcie łapeczki w górę, jeżeli podobała Wam się taka rutyna i możecie mi pisać też w komentarzach, jaką inną rutynę byście chcieli zobaczyć na moim kanale, bo mi tak szczerze takie rutyny bardzo przyjemnie się nagrywa i mam nadzieję, że równie przyjemnie Wam się moje rutyny ogląda. Dobra, więc subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem. Do zobaczenia, pa pa!